8 wczesnych objawów cukrzycy, których nie powinno się ignorować. Czy wiesz, że można chorować na cukrzycę nawet o tym nie wiedząc? Pierwsze objawy choroby mogą nie wydawać się istotne, w związku z czym wielu ludzi po prostu je ignoruje. Przyjrzyjmy się bliżej 8 sygnałom ostrzegawczym, których nie powinniśmy nigdy zlekceważyć. 1. Częste oddawanie moczu. Zdrowa osoba oddaje mocz średnio od 4 do 8 razy dziennie i nie więcej niż raz w ciągu nocy. Jednak osoby chore na cukrzycę zazwyczaj odwiedzają toaletę znacznie częściej, zwłaszcza w nocy. 2. Wzmożone pragnienie. Z powodu częstego oddawania moczu diabetycy bardzo szybko się odwadniają, w związku z czym częściej chce im się pić. Odwodnienie może także powodować suchość skóry i ust. 3. Wzmożony apetyt i zmęczenie. Jeśli twój organizm nie produkuje wystarczającej ilości insuliny lub gdy jest odporny na jej działanie, glukoza nie może dotrzeć do komórek ciała. To powoduje wzmożony apetyt oraz nadmierne zmęczenie. 4. Nieoczekiwany spadek wagi. Jeśli jedzenie, które spożywasz, nie może zapewnić twojemu organizmowi wystarczającej ilości energii, rozpoczyna się spalanie tkanki tłuszczowej, co prowadzi do niekontrolowanego spadku wagi. 5. Infekcje grzybicze. Grzyby żywią się glukozą. Co za tym idzie, podwyższony poziom cukru we krwi może zwiększyć ryzyko rozwoju infekcji grzybiczych, zwłaszcza w okolicach narządów płciowych. 6. Trudno gojące się rany. Cukrzyca sprawia, że skaleczenia, rany, otarcia i pęcherze goją się wolniej lub mają tendencję do szybkiego pogarszania. Na przykład mały pęcherz na stopie może nagle przekształcić się w nieprzyjemne owrzodzenie. 7. Niewyraźne widzenie. Podwyższony poziom cukru we krwi może spowodować wyciek płynów ustrojowych do soczewki oka, co prowadzi do jej opuchnięcia i w konsekwencji pogorszenia widzenia. 8. Problemy z osiąganiem wzwodu. Zaburzenia erekcji są bardzo częstym objawem cukrzycy. Problemy ze wzwodem rozwijają się na skutek zniszczenia nerwów i naczyń krwionośnych doprowadzających krew do prącia. Skonsultuj się z lekarzem, jeśli doświadczasz któregokolwiek z wymienionych objawów. Polub nas na Facebooku i obserwuj na Instagramie.